Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na tym kanale. W tym odcinku chciałbym zrobić zasilacz laboratoryjny i w pierwszej części tego odcinka chciałbym podłączyć ten transformator do sieci i sprawdzić, jakie ma napięcie na wyjściu i przy okazji wyprostować już te napięcie, żeby przygotować go pod układ zasilacza. No i tak, od czego zacząć? Zwykle ja zaczynam od tego, że taki transformator sobie wylutuję, podłączę sobie go tak, tak jakby na pająka i sprawdzę wszystko co i jak. Ta płytka jest ułamana i nie chciałbym, jest małe prawdopodobieństwo, ale nie chciałbym zrobić żadnego zwarcia czy czegoś tam. I tak, ja już ten transformator wylutowałem, jak widać, o, pokażę. Ostrość, o, lutowany jest. Yy, użyłem do tego yy, zwykłej lutownicy i takiego fajnego odsysacza. Yy, gdy już wylutuję taki transformator, mamy go, o, fajny transformator, trochę ciężki jest, jak, jak transformator. Jest zawsze taki problem, jak się wylutuje taki transformator. Musimy go podłączyć odpowiednio, musimy podłączyć odpowiednie nóżki ze sobą i pod, pod, pod odpowiednie nóżki podać zasilanie z sieci. Jak ja to robię? Zawsze patrzę, jak jest, są poprowadzone ścieżki z wtyczki zasilającej do transformatora. Jak widać, z jednej strony ścieżka prowadzi prosto do trzeciej od góry nóżki, a z drugiej strony jest już trochę trudniej, bo jest tutaj kilka zworek i między innymi jak wyłącznik sieciowy. I musimy to tak samo jak tu zrobić, czyli na przykład stąd, stąd, tu, tu, tu płynie prąd, przez, przepływa przez przełącznik, wypływa prawdopodobnie tędy, jest poprowadzony zworką tutaj, do tego, tu, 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 tu i do drugiej nóżki. Dobra, tu, drugiej nóżki.
No i to w sumie na razie tyle, co widzę. Tu sobie wypływa prąd. Płynie sobie tutaj. Jest zmostkowany. I tak, jak tutaj jeszcze widzę, te dwie nóżki są zmostkowane, to będziemy musieli je połączyć. Ta nóżka jest odczepiona i nie prowadzi donikąd. A ta też. Czyli tak, z tego co tu widzę, pierwsza nóżka i psz, i ostatnia, nie, pierwsza nóżka i czwarta nie są podłączone do niczego. Yy, druga nóżka jest podłączona do sieci przez przełącznik. Yy, trzecia nóżka też jest połączona do sieci, a czwarta i szósta, znaczy piąta i szósta jest ze sobą zmostkowana. I tak właśnie zrobię. Dobra, polutowałem transformator, tak jak było na tej płytce. Odpowiednia noga do odpowiedniej nogi, czy tam nóżki, czy tam wyprowadzenia, zwał jak zwał. I teraz wypadałoby zmierzyć na uzwojeniu wtórnym, jakie napięcia podaje nam transformator. Ok, sprawdźmy. Ja nawet nie widzę. To mam brudne. Musiałem zrobić tak, żebyście też widzieli, jak to wygląda. Oczywiście ustawiamy na prąd zmienny, bo napięcie jeszcze z transformatora nie jest wyprostowane. A, trochę ciężko. Dobra. Tak widzicie, ja też widzę. Dobra. Tu mamy siedemnaście voltów. Tutaj mamy trzydzieści cztery. Dalej mamy nic. Tu mamy nic. siedemnaście. dwadzieścia jeden. To czyli mamy tak, maksymalnie mamy trzydzieści cztery, siedemnaście, szesnaście, dziewięć. No tak, mamy dwadzieścia jeden voltów, trzydzieści cztery i sześć i siedemnaście. Dobra.
To czyli tak, ja bym chyba, tak myślę, wykorzystał te dwadzieścia jeden. Po wyprostowaniu to może być jakieś trzydzieści voltów, coś w okolicy tego prądu stałego. Te siedemnaście też można byłoby wykorzystać. Albo zrobić takie combo i połączyć te trzydzieści cztery z dwadzieścia jeden. To byśmy mieli wtedy pięćdziesiąt pięć voltów. Po wyprostowaniu to by jakieś było może siedemdziesiąt. A, to jest w sumie za dużo już. Coś takiego nie będzie mi potrzebne. Dobra. Tak myślę nad tym, nad tymi trzydziestoma czterema. To jest za dużo trochę dla mnie. Tak dużo nie jest mi potrzebne. dwadzieścia jeden. Wykorzystamy uzwojenie, które daje nam dwadzieścia jeden voltów. Teraz pokażę Wam, jak wyprostować takie napięcie. W tej płytce jest, odłączę to, żeby było bezpiecznie. Teraz tak, żeby wyprostować takie napięcie, potrzebny jest nam mostek Greca. Taki, tak jak takie, takie coś. Na takim mostku zwykle jest narysowane plus, minus i napięcie przemienne. Dobra. Mm, możemy też wykorzystać takie oto cztery diody, które po odpowiednim, y, wlutowaniu, po odpowiednim, po odpowiednim ułożeniu zadziałają nam tak samo jak ten mostek. To spróbuję zrobić tak, że... Znaczy nie spróbuję, tylko teraz wylutuję ten mostek i połączymy go razem z transformatorem. Dodamy kilka kondensatorów i zobaczymy, jakie napięcie nam wyjdzie po wyprostowaniu. Ja używam do odlutowania, nie wiem czy już mówiłem, bo już było kilka prób nagrywania, takiej oto rozlutownicy i zwykłej lutownicy, takiego cysa-, znaczy takiego cysacza i lutownicy. Dobra, żeby się to, żeby się to wygodnie odlutowywało, wykorzystam jako podstawka z tyłu transformator i sobie podepnę, przypnę tą płytkę do takiej trzeciej ręki, z tyłu ten transformator. Dobra. Może trochę wam to przybliżę, żebyście lepiej widzieli, jak to wygląda. Czyli tak, yy, bierzemy lutownicę, rozgrzewamy pole lutownicze, chwilę trzymamy, żeby się cykamy na odsysaczu, żeby wsysnęło nam cynę.
Co kilka razy musimy mocniej docisnąć, żeby, nie wiem jak nazwać, taki pręcik wypchał nam cynę i też wypadałoby czasami wyczyścić grot. No i chyba wszystko. Zobaczmy, czy wyjdzie bez problemu. Och, coś chyba jeszcze trzyma. A nie, dobra, wyszło. No i taki mostek Greca podpinamy w następujący sposób. Te dwie nóżki musimy podpiąć do transformatora naszego, do tych dwóch nóżek, które chcemy wykorzystać. Ja zrobię pająka na razie, bo to jest wszystko takie robione na spontanie ten zasilacz. Yy, tu podpinamy jedną stronę uzwojenia i tutaj drugą stronę uzwojenia transformatora. To jest obojętnie, bo prąd przemienny jest przemienny i obojętnie jak to podepniemy, tak samo jak podepniemy w tą, w jedną stronę gniazdko, czy w drugą wtyczkę do gniazdka, to jest to samo. I gdy przylutujemy tutaj te dwie nóżki, jeśli dobrze pamiętam, to było tutaj, te dwadzieścia jeden woltów, mostek Greca wyprostuje na napięcie na stałe, czyli na plus i minus. Ok, to ja teraz przy Was przylutuję to. Muszę Was trochę odsunąć. Dobra. Mm. Trzeba było nałożyć, nałożyć trochę cyny, żeby nam się lepiej lutowało. Dobra. Na mostek sobie wezmę trzecią rękę. Też by było fajnie nałożyć trochę cyny. No tego wezmę, mam nadzieję, że nie szczeli. Nie wstrzeli mi z tego. Dobra. Pyk, ładnie. Jedna strona, druga strona. Mm. Przełożę was tu. I teraz tak. To będzie taki pająk, ale musimy z-, chciałbym sprawdzić na początek tej pierwszej części tego filmiku, jakie dostaniemy napięcia po wyprostowaniu. Kurde. Zgiąć.
Tu. Tu. Dobra, trzyma się. Teraz tak, yy, gdy podepniemy do prądu nasz transformator, oczywiście uważajcie, bo to jest wszystko pod napięciem, pod wysokim napięciem. Dobra, ustawiamy na, teraz ustawiamy na mierniku prąd stały dwieście woltów, bo to przekroczy nam dwadzieścia woltów i mierzymy, ile wyszło. Wyszło dziewiętnaście i siedem. Dobra. Jest dobrze, działa wszystko. Mostek jest sprawny. Odłączamy. Teraz tak, żeby nam ten, żeby prąd się wyprostował, potrzebujemy do podpiąć do tego mostka transformator, żeby podbił nam napięcie i napięcie było wyższe niż te dwadzieścia jeden woltów. Stawiam, że tak około dwadzieścia siedem albo dwadzieścia dziewięć będzie. Nie wiem. Sprawdzimy to. Dobra. Tutaj musi-, musielibyśmy trochę przygiąć te nóżki. I pamiętając, że minus do minusa, plus do plusa, przylutować tak o na pająka kondensator. Mam nadzieję, że się będzie trzymał. Ciężko będzie troszkę, ale dam radę. Muszę wziąć trochę cyny do tego. Dobra, jedna nóżka przylutowana. Mm. Druga już za chwilę będzie. No, nagrzewaj się, dawaj, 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 dawaj. Ok, jest. Jak widać, pokażę wam tutaj. Plus do kondensatora jest podpięty do plusowego, plusowej nóżki mostka, a minus jest podpięty do minusa. Radzę wam to zrobić, bo inaczej kondensator może wybuchnąć. To dosłownie wybuchnąć. Dobra. Podpinam. Chociaż nic nie wybuchnie. Dobrze, jest dobrze. Bierzemy znowu miernik i sprawdzamy teraz, jakie napięcie nam wyszło.
Wyszło nam dwadzieścia dziewięć przecinek siedem wolta, czyli bardzo fajne, bardzo fajne napięcie. I teraz tak, yy, gdy odłączamy ten transformator razem z kondensatorem, jest jedna sprawa. Yy, kondensator nie ma jak się wyładować. On trzyma teraz napięcie, które naładowaliśmy go jak baterię. Tylko że jak dotkniemy tych dwóch nóżek, on się wyładuje i nas może porazić. Najlepiej zetknąć jakimś metalowym narzędziem, jakąś metalową, nie wiem, jakimś gwoździem, żeby się wyładował. Nie wiem, czy było widać iskry, ale coś tam zaiskrzyło i równie dobrze mogła być to wasza ręka i was nieźle kopnąć. Trochę boli i szczypie. Tak szczerze wolę chyba być porażony prądem z gniazdka niż jakimś wielkim kondensatorem, bo to duża różnica i bardziej boli z kondensatora. No i teraz tak, yy, to byłoby na tyle w tej pierwszej części. W drugiej części już yy, zrobimy to, o, zrobimy to jakoś lepiej. Nie zrobimy tego tak, że to będzie na pająka, tylko po prostu wmontujemy to w płytkę. Taką oto prototypową płytkę uniwersalną i podłączymy to do jakiegoś modułu, mm, zasila-, jakiegoś modułu, który nam będzie sterował napięciem, jakimś L M czy coś w tym stylu. Jeszcze ogarnę co i jak. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Prosi-, prosiłbym też o wyrozumiałość, bo to jest mój pierwszy filmik na YouTube, jaki wstawiam i trochę tak dziwnie mówić mi do telefonu. No to do następnego. Siema.